Dzień dobry albo dobry wieczór. Witam i zapraszam do nowej serii na tym kanale z gry Mass Effect Legendary Edition slash edycja legendarna, bez zbędnego pierdolenia. Miałem nie przeklinać, cholera jasna, i jazda z tym koksem. Mass Effect, moja ukochana gra dzieciństwa. Grałem w nią za młodu mnóstwo razy, kiedy kuzyn dał mi płytę. Męczyłem tę grę niemiłosiernie na moim chujowym komputerze. Ta gra, mimo swoich wieków, na moim komputerze chodziła, jakby to był ziemniak. Więc granie na jakimkolwiek innym podności niż łatwiej było samobójstwem. Gdyż 20 FPS-ów to nie było, powiedzmy, efektywna metoda do grania w tę grę. Ale z racji tego, że wyszła edycja legendarna, można przejść jeszcze raz. Chociaż ostatni raz tę grę przeszedłem parę lat temu, to już ni cholera, nic z tego nie pamiętam. Mam tutaj znów grę, ponieważ to jest moje drugie podejście do nagrania tego. Przy pierwszym nie nagrał mi obrazu, więc muszę to zrobić jeszcze raz. Cholera jasna. Spocznij nową karierę.
Witamy w militarnej bazie danych Przymierza.
Herzlich willkommen.
Poproszono o poufne dane.
Czemu to jest tak cicho? A, wiem czemu. Naprawdę?
Ustanawiam bezpieczne połączenie. Potwierdzam bezpieczne połączenie.
Dobra, spróbuję to później podgłośnić. Tak bardzo jakbym chciał zagrać standardowo, pięknym, muskularnym Shepardem. Tak, tym razem zagram kobietą. Wprowadź istniejący profil. Dlaczego? Ponieważ chcę przejść całą tę serię, wszystkie trzy gry jako renegat. A jak wiadomo powszechnie, kobiety są złe, jest to udowodnione naukowo, wiem co mówię, mam trzy siostry, więc mam doświadczenie życiowe, kobiety są złe. Kobieta.
Zaloguj się, by wejść do swojego profilu.
Tak, nie będę zmieniał imienia, niech będzie tak jak jest. Mam rozjebany kręgosłup.
Ostrzeżenie. Wykryto błąd danych.
Kolana. O cholera.
Proszę, odtwórz profil.
Tak jest.
Potwierdź historię przed służbą.
<clears throat> Przestrzeń. Twoi rodzice służyli w wojskach Przymierza. Swoje dzieciństwo spędziłaś na pokładach statków, stacjach kosmicznych lub w wahadłowcach, przenosząc się z miejsca na miejsce, nie pozostając w żadnym dłużej niż kilka lat. Mając 18 lat, śladami rodziców zgłosiłaś się do wojsk Przymierza.
Kolonia. Urodziłaś się na Mindoir na rubieżach trawersu ateńskiego. Gdy miałaś 16 lat, Mindoir zostało napadnięte przez łowców niewolników, a twoi rodzice i przyjaciele wymordowani. Uratował cię patrol przymierza, a ty kilka lat później zaciągnęłaś się do wojska. Ziemia. Wychowałaś się jako sierota na ulicach jednego z wielkich megalopolis na ziemi. W wieku lat 18 uciekłaś od życia w półświatku gangów i drobny przestępstw, zapisując się do wojsk przymierza. Tak bardzo jak lubię kolonię, ten background, te historia, no, słowo mi uciekło po polsku. Uno momento, por favor, coś muszę zrobić. Dobrze, zawróciłem. Na czym teraz skończyłem? A, tak. Ja mam historię kolonii, bo najbardziej dla mnie pasuje dla to Sheparda bohatera, ale z racji tego, że mam zamiar grać renegatem, to będzie Ziemia.
Potwierdź profil psychologiczny.
<clears throat> Przetrwanie. Podczas służby wojskowej jedna z misji, którą wykonywałaś, nie powiodła się. Uwięziona w potrzasku w skrajnie wyczerpującej sytuacji musiałaś opanować fizyczne zmęczenie i stres, które złamałyby większość ludzi. Ty przeżyłaś, wytrzymując sytuacji, gdy wszyscy wokół ciebie stracili życie. Teraz pozostałaś tylko ty, aby móc opowiadać o tym, co się tak naprawdę zdarzyło. Bohaterstwo. Już na początku swojej kariery szybko znalazłaś się w obliczu przeważających sił wroga. Ryzykując własnym życiem, uratowałaś swoich towarzyszy broni i <laughs> Chujowa pauza. Broni i pokonałaś wroga, mimo iż szanse wydawały się marne. Twoja odwaga i heroizm pozwoliły ci zdobyć wiele medali oraz uznanie floty przymierza. Bezwzględność. W trakcie kariery wojskowej kierowała się jedyną zasadą: trzeba wykonać zadanie. Mówi się, że jesteś zimna, wyrachowana i brutalna. Twoja reputacja osoby bezlitosnej jest dobrze znana wśród żołnierzy, przez co są wobec ciebie nieufni. Ale w sytuacjach, kiedy nie może być mowy o przegranej lub porażce, wojsko zgłasza się zawsze najpierw do ciebie. Bezwzględność zatem.
Potwierdź specjalizację wojskową.
Żołnierz, typowe karabiny, ciężkie pancerze, wytrzymałość. Słowem, tank z obrażeniami, w LoLu nazwano by to bruiserem. Inżynier, zdolności techniczne, pistolety, przeciążenia, chyba bodajże odkształcenia też się zalicza, już nie pamiętam, albo i nie. Jest oparte na technologii, bardziej taki support. Adept, opierający się na biotyce, czyli najłatwiej można to porównać do maga z fantasy. Dosłownie. Tylko że to już chodzi bardziej o siłę umysłu. Szpieg, czyli połączenie inżyniera i de facto żołnierza, no to snajper, po prostu snajper z zdolnościami technicznymi.
Jako szpieg przechodziłem wszystkie trzy części na legendarny, ponieważ w drugiej i trzeciej części jego zdolności są przefajne i snajperki mają tak soczyste headshoty, że coś pięknego. Strażnik, czyli połączenie zarówno i biotyki, i techniki. Co nosi tylko lekki pancerz i nie posługuje się też żadną bronią, więc ciężko mi powiedzieć co na temat tej klasy. Ludzie bardzo mówią, że jest jedną z bardziej OP, chociaż ponoć żołnierz jest najbardziej OP w jedynce. I szturmowiec, czyli połączenie biotyki z żołnierzem. Bardziej głównie, jak to jest opisane, szturmowcy to biotyczni wojownicy łączący zdolności biotyczne z posługiwaniem się bronią, żeby szybko i sprawnie pozbywać się wrogów. Są wyjątkowo skuteczni w walce w zwarciu, specjalizują się w korzystaniu z pistoletów oraz strzelby i mogą nosić średnie pancerze. To jest coś, czym chcę przejść całą serię. Chcę zobaczyć, jak działa szturmowiec. Strażnik też się wydaje być ciekawy, nie powiem nie. Ale chcę szturmowca, chcę pobiegać ze strzelbą. Co odmiana od tego, czym grałem ostatnio, czyli long range, teraz będzie short range. O, racja, z racji tego, że przyszedłem, to co ja wezmę? Karabiny szturmowe.
Potwierdź identyfikację twarzy. Ukończono odtwarzanie profilu.
Ziemia, bezwzględność, szturmowiec, karabin szturmowy, kobieta, wszystko się zgadza.
Potwierdzam identyfikację.
Szaleniec jest, wyłączę samouczek, wszystko się zgadza.
A może Shepard? Urodziła się na Ziemi, ale nie ma wzmianki o jej rodzinie.
Będzie żyje.
Ona nie ma rodziny. Wychowała się na ulicy. Potrafi o siebie zadbać.
Z powodu jej błędnych decyzji na Torfanie zginął prawie cały oddział.
Ona po prostu wykonuje robotę. Nie zważa na straty.
No właśnie, i tu pytanie, czy chcemy, by taka osoba strzegła bezpieczeństwa galaktyki?
Dokładnie, liczy tylko cel.
Moim zdaniem jest najlepszą osobą do obrony galaktyki.
Zorganizuję spotkanie.
Jeśli jej nie obronię, to sprawię, że spłonie. W roku 2148 badacze odkryli na Marsie pozostałości starożytnej pozaziemskiej cywilizacji. Owe tajemnicze artefakty ujawniły zdumiewające nowe technologie, które pozwoliły przodować do najdalszych gwiazd, podróżować. Podstawą tej niesamowitej technologii była siła kontrolująca strukturę przestrzeni czasu. Nazwali ją... Kurwa, nie zdążyłem. Mass Effect. W dużym skrócie nazwanym Mass Effect. Przez pozaziemskie cywilizacje. Muszę przestać klnąć. To nie będzie łatwe.
Przekaźnik Arcturus Prime w zasięgu. Zaczynam procedurę skoku.
Czakłas.
Komandorze?
Procedura rozpoczęta. Obliczam czas skoku oraz współrzędne celu. Przekaźnik gotowy. Mam wektor podejścia. Wszystkie stanowiska gotowe do skoku. Wszystkie systemy w gotowości. Rozpoczęto podejście. Dotrzemy do przekaźnika za 3, 2, 1. Silniki sprawne, systemy nawigacji sprawne, pozostałe systemy sprawne. Włączono tryb cichego lotu. Dryf tuż poniżej 1500K.
1500 to dobry wynik. Kapitan będzie zadowolony.
Nienawidzę tego kolesia.
Nilus się pochwalił. Więc go nienawidzisz.
Umiesz trafić do wielkiego ucha podczas wizyty w kiblu, tak? I pewnie jesteś z tego dumny. A ja właśnie przeskoczyłem przez pół galaktyki i trafiłem w cel wielkości szpilki. To dopiero osiągnięcie.
Jesteś pilotem, twoja robota.
Poza tym obecność widma to kłopot. Nie podoba mi się, że tu jest i możesz nazwać mnie paranoikiem.
Jesteś paranoikiem. Rada współfinansowała ten projekt. Mają prawo doglądać własną inwestycję.
To wersja oficjalna. Tylko idioci w takie wierzą.
Dość! Trwa misja, zachowujcie się.
No właśnie.
Przepraszam, komandorze.
Joker, proszę o raport.
Opuściliśmy przekaźnik masy, kapitanie. Systemy maskujące włączone. Wszystko wygląda w porządku.
W porządku. Znajdźcie komboje i podłączcie nas do sieci. Chcę, żeby raporty z misji trafiły do dowództwa Przymierza, zanim dotrzemy do Eden Prime.
To jest, kapitanie. Lepiej się przygotujcie, ser. Nilus już do was idzie.
Już tu jest, poruczniku.
Zjebałeś.
Przyślijcie komandora Sheparda na odprawę do pomieszczenia komunikacyjnego.
Słyszeliście, komandorze?
No nieźle. Wkurzyłeś kapitana, a teraz ja za to oberwę.
To nie moja wina. Kapitan zawsze jest w złym humorze.
Nieprawda.
Tylko kiedy rozmawia z tobą, Joker.
No właśnie.
Komandorze, kapitan czeka w pomieszczeniu komunikacyjnym.
Dobrze, dobrze.
Mówię ci, że właśnie ich widziałem. Jeden szedł takim krokiem, jakby wykonywał ważne zadanie.
To widmo. Zawsze podczas misji.
I my też wpakujemy się w jakąś widmową misję.
Uspokój się, Presley. Jeszcze dostaniesz rozwolnienia.
No właśnie, Pressly. Chill the fuck up.
Gratuluję, komandorze. Chyba gładko nam poszło. Wybieracie się do kapitana?
Chyba nie ufacie turiańskiemu widmu.
Wybaczcie, komandorze. To była tylko taka luźna rozmowa z Adamsem w maszynowni. Nie chciałem wywołać kłopotów. Musicie jednak przyznać, że coś dziwnego jest w tej misji. Cała załoga to czuje.
Co masz na myśli?
Myślicie, że dowództwo przymierza ukrywa coś przed nami?
Jeżeli mamy tylko wypróbować systemy maskujące, to dlaczego dowodzi sam kapitan Anderson?
Niemożliwe.
No i o co chodzi z tym Nilusem? Widma to elitarne jednostki. Najlepsi z najlepszych. Po co wysyłać kogoś takiego, w dodatku Turianina, na rutynowy lot próbny?
Co wiecie o systemach maskujących?
No, ukrywają nasze położenie przed skanerami i sensorami. Normandia jest jedynym statkiem z prototypowym napędem i wymaga lotów testowych. Ale po co zabraliśmy pełną załogę? Podstawowa wyszłaby taniej i byłaby mniejsza szansa na wyciek informacji. No i jeszcze leci z nami Nilus. Jak dwa dodać dwa, lot próbny to tylko przykrywka.
Mylisz się.
Potrzebujemy dodatkowych rąk na wypadek, gdyby coś poszło nie tak. Widmo jest tutaj.
Może macie rację, komandorze, ale nie mogę pozbyć się wrażenia, że to tylko przykrywka.
Nie ufacie Nilusowi.
Tak jak wszystkim Turianom. To rodzinne.
Bardzo dobrze.
Mój dziadek walczył w wojnie pierwszego kontaktu. W ataku Turian stracił wielu przyjaciół.
Czego jest widmem?
Nilus nie jest zwyczajnym Turianinem.
Tu macie rację, komandorze. Jesteśmy statkiem wojskowym Przymierza. Tylko że Nilus nie odpowiada przed kapitanem jak inni. Widma są poza kontrolą kogokolwiek z dowództwa. I raczej nie marnują czasu na asystowanie w lotach próbnych. Jeśli jest z nami ktoś taki, to wkrótce zrobi się gorąco. A to mi się nie podoba.
Masz rację. Widma odpowiadają tylko i wyłącznie przed radą. Tylko elitarni, zabójcy, agenci do zadań specjalnych.
Bez dyskusji, Pressly. Macie swoje rozkazy, wykonujcie je.
Zrozumiano, komandorze.
No.
Dorastałem na Eden Prime, pani doktor. To nie jest miejsce, które odwiedzają widma. Nilus coś przed nami ukrywa.
Ale to wariactwo. Tutaj rządzi kapitan, nie przyjąłby rozkazów jakiegoś widma.
To nie jego wybór, pani doktor.
No właśnie.
Widma nie odpowiadają przed nikim. Mogą robić, co chcą. Zabić każdego, kto wejdzie im w drogę.
Oglądasz za dużo szpiegowskich widów, Jenkins.
Nieprawda. Widma mogą odjebać najgorsze rzeczy, a z wina i tak spalenia kogoś innego będzie to zatuszowane.
Jak myślicie, komandorze? Za długo nie posiedzimy na Eden Prime, nie?
Chyba żartujecie, kapralu. Wasza prawdziwa akcja... Wiem, jak to działa, komandorze.
Marines są.
Znam obowiązki, ale wiem też, że pakowanie się w kłopoty jest głupotą.
Przepraszam za skipnięcie nawyk.
Oboje moglibyście się czegoś nauczyć od kapitana. Nie boi się walki, lecz wie także, co to umiar.
Proszę mi wybaczyć, pani doktor. Ale to czekanie mnie dobija. Nie byłem wcześniej na takiej misji. I to z widmem na pokładzie.
Rób, co do ciebie należy, słuchaj moich rozkazów, a nie będzie problemu.
Tylko zadanie.
Łatwo się mówi, komandorze. Każdy wie, ile jesteście warci. Pokazaliście to na Torfanie. To moja szansa. Muszę pokazać tym na górze, na co mnie stać.
Nie zgrywaj się.
Tu nie chodzi o żadną chwałę, kapralu. Mamy do wykonania zadanie. Ono się liczy. Nic więcej.
Proszę się nie martwić, pani komandor. Nie spieprzę tego.
Co możesz mi powiedzieć o Nilusie?
Są generalnie szanowani przez inne gatunki. Ich flota wysyła więcej patroli do ochrony przestrzeni Cytadeli niż inni. Nie zawsze się jednak dogadujemy. Niektórzy ludzie uważają ich za sztywniaków, inni ciągle obwiniają ich o wojnę pierwszego kontaktu. Co do Nilusa, zamieniłam z nim może ze dwa słowa. Rozmawia tylko z kapitanem.
Mam nadzieję, że zobaczymy go w akcji. Słyszałem, że kiedyś wykończył sam całą jednostkę.
Pytałem cię o Nilusa, a ty mi nagle zaczynasz mówić o Turianach jeszcze. No ich.
Co wiesz o widmach?
To co wszyscy, to agenci. Pracują bezpośrednio dla Rady Cytadeli, zazwyczaj sami lub w niewielkich grupach. Widma nie mają jednak żadnej oficjalnej władzy. Są tajną organizacją odpowiadającą za zachowanie status quo w galaktyce.
I to za wszelką cenę, nie zapominajcie o tym. Widma stoją ponad prawem.
To niebezpieczne.
Jak kontrolować agentów, którzy mają nieograniczoną władzę?
Przypuszczam, że Rada mogłaby odebrać status widma agentowi, który wymknął się spod kontroli. W tym momencie służby ochrony Cytadeli przejmują kontrolę.
Trepy z SOC nie miałyby szans. Jedno widmo to siła bojowa równa 20 zwykłym żołnierzom.
No właśnie.
Widma same pilnują swoich szeregów. Gdy agent się buntuje, wysyłają kolejnego agenta, żeby go zdjął. To się nazywa skuteczny wymiar sprawiedliwości.
Kapral myli romantyczną wizję z rzeczywistością, komandorze.
A tak jest. <laughs> Co może najlepiej kontrolować zbuntowanego zabójcę? Inni zabójcy.
Jesteś z Eden Prime, prawda, Jenkins? Jak tam jest?
Bardzo spokojnie, komandorze. Miasta są tak zaprojektowane, by nie emitować zbyt wielu dźwięków i nie skazić środowiska. Moi rodzice mieszkali na peryferiach kolonii. W nocy często wspinałem się na największe wzgórze i patrzyłem na pola. Ale najlepiej widoczne było jasno oświetlone główne osiedle. To było wspaniałe. Jednak kiedy dorosłem, zdałem sobie sprawę, że jak dla mnie jest tam zbyt cicho i spokojnie. Dlatego wstąpiłem do Armii Przymierza. Nawet raj może się znudzić.
Okej.
Wiesz może, dlaczego lecimy na Eden Prime?
Raczej nie, komandorze. Eden Prime to jedna z najbezpieczniejszych kolonii. Dobre miejsce do próbnych lotów Normandii. Nie spotkamy tam nic groźnego. Ale musi chodzić o coś więcej. W końcu mamy na pokładzie widmo. Dlatego jestem taki podekscytowany. Nie mogę się doczekać początku misji.
Kapitan mnie oczekuje.
Do widzenia, komandorze.
Dobra.
Nihilus? Czy to Nihilus?
Komandorze Shepard, miałem nadzieję, że przyjdziesz wcześniej. Możemy porozmawiać.
O czym?
Na temat?
Interesuje mnie Eden Prime. Słyszałem, że jest tam pięknie.
Jestem żołnierzem, nie jakimś turystą.
To coś więcej niż tylko punkt na trasie turystycznej, Shepard. Eden Prime to symbol dla was. Idealny świat na krawędzi terytorium. Dowód na to, że ludzie potrafią strzec swoich kolonii, a nie tylko je zdobywać. A przy okazji uważasz, że jest tam bezpiecznie?
Chcesz mnie przestraszyć, widmo?
Twój lud nadal jest jeszcze naiwny, Shepard. Galaktyka bywa bardzo niebezpiecznym miejscem.
Prawda?
Czy Przymierze zdaje sobie z tego sprawę?
Chyba czas powiedzieć komandorowi, co my tu właściwie robimy.
To nie jest zwyczajny lot próbny.
To oczywiste, jak sam Joker wspomniał, mamy całą ekipę. Full squad.
Już się domyśliłam.
Mamy zabrać z Eden Prime pewien ładunek. Misja jest ściśle tajna. Dlatego potrzebowaliśmy sprawnych systemów maskowania.
Skoro jestem żołnierzem, który wykonuje tylko rozkazy, to raczej nie doczeka niuanse.
Jakiego ładunku, kapitanie?
Zespół prowadzący wykopaliska na Eden Prime odkrył jakiegoś rodzaju nadajnik. Proteański.
Myślałam, że proteanie zniknęli 50 tysięcy lat temu.
Ich dorobek przetrwał. Przekaźniki masy, cytadela, napęd naszego statku. To wszystko proteańska technologia.
To może być grubsza sprawa, Shepard. Ostatnio, gdy ludzkość dokonała podobnego odkrycia, nasza technologia skoczyła do przodu o co najmniej 2 stulecia. Na Eden Prime nie posiadają nawet odpowiedniego sprzętu, żeby zbadać coś takiego. Dlatego musimy przetransportować nadajnik do Cytadeli.
To nie tylko wewnętrzna sprawa ludzi, komandorze. To odkrycie może wpłynąć na wszystkie gatunki w Radzie.
Właśnie, dlaczego ich poformowaliśmy? Human Supremacy.
Czemu nie zatrzymaliśmy nadajnika dla siebie?
Wy, ludzie, nie macie najlepszej reputacji. Uważa się was za samolubnych, a nawet niebezpiecznych. Zbyt chaotycznych, zbyt niezależnych.
Zdobycie nadajnika i udostępnienie go do badań polepszy stosunki z Radą. Poza tym inne gatunki wiedzą o proteanach więcej od nas.
Nie jestem tu tylko z powodu nadajnika, Shepard.
Nilus chce was ujrzeć w akcji, komandorze. Ma was ocenić.
Gdzieś to widzę.
Od kiedy to odpowiadamy przed widmem?
No chyba rozumiecie, jak to działa, komandorze. Jesteście wystarczająco mądrzy. Przymierze od dawna czyniło starania, by odgrywać większą rolę w polityce międzygwiezdnej. Chcemy mieć coś do powiedzenia w Radzie Cytadeli.
Widma reprezentują władzę i autorytet Rady. Gdyby człowiek wstąpił w ich szeregi, byłby to dowód uznania dla zasług przymierza.
Byłem pod wrażeniem, gdy przeczytałem raporty z Torfanu. Paskudna sprawa. Ale udało ci się wykonać zadanie. Dlatego właśnie twoją kandydaturę zgłosiłem Radzie.
Proponuje pan?
Dlaczego Turianin chce człowieka w szeregach widm?
Nie wszyscy Turianie gardzą ludźmi. Niektórzy widzą potencjał waszego gatunku. Wiemy, co macie do zaoferowania galaktyce. I widmom. Bardzo trudno wybrać kogoś, kto ma poszukiwane przez nas umiejętności. Nie dbam o to, kim jesteś, Shepard. Oby tylko twoje zadania były dobrze wypełnione.
Pasuje mi to. A, dobra. To, jak już wiemy, i to jest rozkaz z samego że tak jest krok.
Powiedzcie tylko, co mam robić.
Komandorze, muszę sprawdzić wasze umiejętności. Eden Prime będzie pierwszą z kilku wspólnych misji.
Będziesz dowodzić oddziałem naziemnym. Dotrzecie do nadajnika i jak najszybciej dostarczycie go na statek. Nilus będzie wam towarzyszyć jako obserwator.
Eden Prime.
Zanim wylądujemy, chciałabym się czegoś dowiedzieć o Eden Prime.
To spokojna kolonia rolnicza, ale ma dla nas wielkie znaczenie symboliczne. To jedna z najstarszych i najlepszych kolonii, jakie mamy. To tu okazało się, że jesteśmy w stanie tworzyć własne kolonie w galaktyce. Znaleźliśmy dla ludzi miejsce poza Ziemią. Eden Prime symbolizuje wzrost znaczenia ludzkości. Jest dowodem, że nasz gatunek jest gotowy do podboju kosmosu. A teraz będzie znana jako świat, gdzie ludzie dokonali odkrycia, które zmieniło oblicze galaktyki.
Nadajnik.
Dlaczego ten nadajnik jest taki ważny?
Bo wszystkie zaawansowane cywilizacje galaktyczne opierają się na technologii Protean.
Gdyby ludzkość nie odkryła zakopanych na Marsie proteańskich ruin, ciągle tkwilibyśmy na Ziemi. A tam był tylko niewielki magazyn danych. Kto wie, co można znaleźć w takim nadajniku. A jeśli to dane na temat broni, plany, schematy? Nie możemy pozwolić, żeby to wpadło w ręce kogoś innego.
Kogoś innego.
Na przykład komu?
Trawers attykański nie jest najbezpieczniejszym sektorem w przestrzeni Cytadeli. Pełno tu piratów i grup przestępczych. Mogą zaryzykować atak na statek przymierza, jeśli stawką jest proteański nadajnik. A w dodatku Eden Prime leży przy samej granicy z systemami Terminusa.
Trawers atykański jest pod ochroną Cytadeli. Jeśli systemy Terminusa zaatakują, zostanie to uznane za akt agresji.
Nie tak łatwo.
Teoretycznie tak. Lecz niektóre z gatunków zamieszkujących Terminus zaryzykowałyby wybuch wojny.
Ostatnią rzeczą, jakiej pragnie Rada, jest konflikt z systemami Terminusa. Dlatego chcemy uniknąć rozgłosu.
No dobra.
Proszę wydać rozkaz, kapitanie.
Powinniśmy zbliżać się do...
Kapitanie, mamy problem.
Co jest, Joker?
Przekaz z Eden Prime, sir. Proszę spojrzeć.
Wrzuć to na duży ekran.
Na ziemię!
Chyba misja nam się skomplikowała.
Atakują nas! Mamy poważne straty, powtarzam, mamy poważne straty! W wielu miejscach. Aj! Musimy się ewakuować! Przeciwnik pojawił się znikąd! Potrzebujemy...
Co to było? Ręka Boga? Będziemy walczyć z Bogiem?
Po tym następuje zupełna cisza. Zero komunikacji. Nic.
Przewiń do 38,5 i zatrzymaj.
Ręka Boga.
Raport sytuacyjny, Joker.
17 minut do lądowania. Brak innych okrętów w rejonie.
Bo wielka komarnica, bo tam są oczy.
Prowadź nas szybko i po cichu. Misja właśnie się skomplikowała.
No way.
Mała grupa uderzeniowa nie zwróci na siebie uwagi. To najlepszy sposób na zabezpieczenie nadajnika.
Zabierzcie sprzęt, spotkamy się w ładowni. Powiedzcie Alenko i Jenkinsowi, żeby się szykowali.
Tak jest. Albo ręka Boga, albo kałamarnica.
Włączam systemy maskowania. Ktoś tu nieźle kopał, kapitanie.
Popiół.
Komandorze, od waszej ekipy zależy powodzenie całej operacji. Ruszajcie w stronę wykopaliska.
Tak jest.
Co z ocalałymi, kapitanie?
Pomoc ofiarom jest celem drugorzędnym. Przede wszystkim nadajnik.
Podchodzimy do punktu zrzutu numer 1.
Nilus, idzie pan z nami?
Pracuję sam! Tak będzie szybciej!
Dobrze.
Nilus dokona zwiadu. Będzie przesyłać nam raporty o sytuacji. Poza tym cisza radiowa.
Nie chcę nadstawiać karku za Turianina, ser.
Nilus jest po naszej stronie. Pomoże odnaleźć nadajnik. I chcę, żebyście zostali widmem, Shepard.
W pełnej gotowości, ser.
To jest.
Teraz misja należy do was, Shepard. Powodzenia.
Podchodzimy do punktu zrzutu numer 2.
Wokół statku bezpiecznie, komandorze.
Tak jest.
Pachnie dymem i śmiercią.
No nie wpadłbym na to, wiesz.
Nie
O Boże, co tu się stało?
Ups. Skipnąłem dialog przypadkiem. Moja wina. A, dobre pytanie, co tu się stało?
O Boże, co tu się stało?
Pistolet, nie. Strzelba już tak. Dobra. Na tym zakończę pierwszy odcinek. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego materiału. Hej!